Upadnij na kolana. Panie Jezu, w kolejny czerwcowy wieczór jesteśmy u Twych stóp, by wielbić Cię wezwaniami litanii do Najświętszego Serca Twojego. Przychodzimy dzisiaj, aby poznawać postać Tobie oddaną księdza Sługi Bożego, księdza Michała Rapacza. Istotą każdego powołania kapłańskiego jest służba. Wiedział o tym czcigodny sługa Boży, ksiądz Michał Rapacz, do którego beatyfikacji się przygotowujemy. Ideę kapłaństwa służebnego realizował jako wikariusz zarówno w Płokach, jak i w Rajczy, a także po powrocie do Płok jako administrator tej parafii.
Szczególnie umiłował sobie służbę wobec osób chorych i cierpiących. Według danych z ksiąg parafialnych w Rajczy zaopatrzył sakramentami 393 chorych. Również w Płokach chętnie i często odwiedzał chorych, nie zrażając się tym, że w rozległej parafii trzeba było nierzadko wiele kilometrów iść pieszo. Bardzo mu zależało, by człowiek przytłoczony ciężarem choroby mógł spotkać się z Jezusem w świątyni swojego serca. Czcigodny sługa Boży, ksiądz Michał Rapacz, w swojej służbie nie chciał przywiązywać ludzi do siebie. Służył ofiarnie parafianom, by prowadzić ich do Jezusa. W czasie wizyty duszpasterskiej w wioskach, które należały do parafii Płoki, najpierw zapraszał parafian na Eucharystię w kaplicy, dopiero potem wyruszał w drogę, aby odwiedzać ich domy. W pierwszej kolejności prowadził ich do obecnego w Eucharystii Chrystusa. Tak bowiem winien czynić każdy podejmujący posługę w Kościele. Panie Jezu, zawierzając Ci dzisiaj ministrantów, lektorów, ceremoniarzy i nadzwyczajnych szafarzy Komunii Świętej naszej parafii, prosimy o ducha służby dla każdego i każdej z nas. Wielbiąc słowami litanii Twoje Najświętsze Serce, prosimy, by i nasze serca były ciche i pokorne. Daj nam serca służebne, gotowe przyjść z pomocą każdemu człowiekowi. Takie serce miał sługa Boży ksiądz Michał Rapacz i o takie serca z wiarą prosimy dla nas samych. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami.
Święty Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, Syna Ojca Przedwiecznego, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w łonie Matki Dziewicy przez Ducha Świętego utworzone, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, ze Słowem Bożym istotowo zjednoczone, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, nieskończonego majestatu, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, świątynio Boga, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, przybytku Najwyższego, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, domie Boży i bramo niebios, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, gorejące ognisko miłości, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, sprawiedliwości i miłości skarbnico, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, dobroci i miłości pełne, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, cnót wszelkich bezdenna głębino, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, wszelkiej chwały najgodniejsze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, Króluj zjednoczenie serc wszystkich, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym są wszystkie skarby mądrości i umiejętności, Serce Jezusa, w którym mieszka cała pełnia bóstwa, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym sobie Ojciec bardzo upodobał, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, z którego pełni wszyscyśmy otrzymali, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, odwieczne upragnienie świata, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, cierpliwe i wielkiego miłosierdzia, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, hojne dla wszystkich, którzy Cię wzywają, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, źródło życia i świętości. Serce Jezusa, przebłaganie za grzechy nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, zelżywością napełnione, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, dla nieprawości naszych starte, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, aż do śmierci posłuszne, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, włócznią przebite, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, źródło wszelkiej pociechy. Serce Jezusa, życie i zmartwychwstanie nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, pokoju i pojednanie nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, krwawa ofiaro grzeszników, zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, zbawienie ufających Tobie, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, nadziejo w Tobie umierających, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, rozkoszy wszystkich świętych, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Jezu cichy i pokornego serca, uczyń serca nasze według serca Twego. Módlmy się. Wszechmogący, wieczny Boże, wejrzyj na serce najmilszego Syna swego i na chwałę i zadośćuczynienie, jakie w imieniu grzeszników Ci składa. Daj się przebłagać tym, którzy żebrzą Twego miłosierdzia i racz udzielić przebaczenia w imię tegoż Syna swego, Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków. Do serca Twojego uciekamy się, Jezu Boski Zbawicielu. Naszymi grzechami racz się nie zrażać, o Panie Święty, ale od wszelakich złych czynów racz nas zawsze zachować, Boże łaskawy i najlitościwszy. O Jezu, o Jezu, o Jezu dobry, Zbawicielu słodki, pośredniku boski, jedyna ucieczko nasza. W sercu Twoim racz nas obmyć, do serca Twojego racz nas przytulić, w Twym sercu na wieki racz nas zachować. Przed tak wielkim sakramentem upadajmy wszyscy wraz. Niech przed Nowym Testamentem starych praw ustąpi czas, co dla zmysłów niepojęte, niech dopełni wiara.
Módlmy się. Boże, Ty dałeś nam prawdziwy chleb z nieba. Spraw, abyśmy mocą duchowego pokarmu zawsze żyli w Tobie i w dniu ostatecznym chwalebnie zmartwychwstali. Przez Chrystusa Pana naszego.
Pobłogosław Jezu drogi tym, co serce Twe.